To już, kurde, jest już 74 bodajże odcinek z Shake'a, z naszej gry. No i w odróżnieniu do poprzednich kilku odcinków, w których praktycznie nic się nie zmieniło od poprzednich odcinków, jakkolwiek to brzmi, w tym zmieniło się dosyć sporo. Kto ogląda uważnie poprzednie odcinki, to już po itemach może zobaczyć, że się zmieniło. Może nie sporo, nie sporo, ale ponad 20% ekwipunku się zmieniło, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, no i dwa itemy się zmieniły. Ale po co, nie będziemy się tu bawić w matematykę, nie wiem, co ja tutaj odpieprzam. Ale właśnie, zrobiłem, udało mi się. Pewnie jest taki opis, że wszyscy na to czekają. Zrobiłem obieżyświat. Jak to zrobiłem? Będziecie to widzieć właśnie w tym momencie. Będą teraz leciały urywki z live'a, który zrobiłem chyba w piątek, w sumie w sobotę, bo to było po północy. Robiłem go do jakiejś pół do drugiej, więc teraz będą leciały urywki i po urywkach widzimy się jeszcze na dalszej części odcinka. No będzie trzeba zrobić w końcu ten obieżyświat. Akurat jest weekend grzybów, znaczy skarby lasu. No ale miejmy nadzieję, że te 10 piw nam chociaż tak na zero wyjdzie, żebyśmy zbyt dużo nie stracili. Przestań walić konia i dawaj na kompa. Co? O co tu chodzi? Jak ja konia nie walę. Co ty? No co ty, co ty? Dobra, to zaczniemy sobie pierwszą misję. Ugór ogórków. To na początku sobie weźmiemy po prostu najkrótszą i to będzie ugór ogórków. <laughs> Ogórków oczywiście. Ogórków, ogórków. Ugór orków sobie już zabierzemy, żeby było sobie zabrane. Więc mamy już tylko 21 do przejścia. Do spania nie streamujesz, no co ty, jakie młody Bóg teraz jestem, jakie mi tutaj spanie potrzebne. Ale mnie denerwuje to. Mroczne bory i sobie spa... Jest! No i dobra, jest. Pozdrawiam YouTube'a normalnie. Właśnie, czat możecie napisać, kogo mam pozdrowić, będziecie normalnie na odcinku, bo w tym momencie pewnie gdzieś zacznę odcinek, więc normalnie mogę was pozdrowić na odcinku. Jest pięknie, obieżyświat zrobiony w przeciągu 4 piw, więc naprawdę nieźle. Możecie pozdrowić, jeśli ktoś jest z 12 osób, więc na godzinę pierwszą 16. A więc pozdrawiam Gabka, pozdrawiam typowego Janusza. O kurde, trochę mi pisze fotel troszeczkę na YouTubie siara, ale dobra.
Mroczne bory przyjmujemy i normalnie 2 minuty czekamy. Normalnie, albo nie no, zaraz sobie pominiemy. Pozdrów mnie, mordo. To jeszcze Xixona pozdrawiam. Pozdrawiam Lorda Martineza, Martin Siodła, Patię pozdrawiam również. Adiego pozdrawiam również. Pozdrawiam Michałka z Stargardu. Max Marsa, który aktualnie dostaje tymczasowe wyciszenie na live streamie. Również też go pozdrawiam. To jest taki moment, że mogę go pozdrowić. Mam nadzieję, że uda mi się to wszystko wyciąć na YouTube. No i w tym momencie, gdy pozdrowiłem wszystkich, pomijamy sobie. Pomijamy sobie. Obieżyświat zrobiony, jakąś muzyczkę muszę tutaj zwycięską puścić. I jeszcze Murmena Margonem pozdrawiam. Normalnie szacuneczek, 4 piwka, wszystkie osiągnięcia zrobione, tutaj jeszcze nic nie ma, zrobimy sobie normalnie 10 godzin warty. No i świetnie, ja YouTube tutaj żegnam, pewnie teraz na YouTubach będzie dalszy ciąg odcinka, więc pozdrawiam wszystkich tych, których już pozdrowiłem i wszystkich, których oglądają. Więc no, pewnie miłego oglądania dalszej części odcinka, bo jakoś mam nadzieję, że uda mi się to wszystko pomontować, powycinać. A właśnie te mroczne bory sobie z ważne momenty, jeśli będą live'y, chociaż ostatnio rzadko są live'y, wam się podobały, możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę. Ale co, zaczynamy. Co się zmieniło na postaci, bo to jest najważniejsze. Zmieniła się przede wszystkim broń, która mi wyleciała z talety i zmieniły się buty, które wyleciały z pewnego miejsca, które zaraz pokażę. Nikt się tego nie spodziewał na pewno po ostatnim odcinku, chociaż teraz jak powiedziałem, to mogą być podejrzenia. Ale wrzucimy sobie czarny klejnot tutaj. Ile już mamy? Mamy 80, dobra. Co robimy? Robimy sobie karczmę. Jeszcze dzisiaj nic nie robiłem. Rękę sobie zrobimy w sumie. Zrobimy sobie Radka tutaj. Przegrałem, no trudno, no trudno. Czy coś tutaj jest ciekawego? Nic tutaj nie ma. Tutaj jest tylko szczęście, ale szczęście mi jest niepotrzebne. Wytrzymałość tak samo nie jest mi potrzebna. Ale właśnie, co się zmieniło? Broń się zmieniła, ulepszyłem ją już 3 razy. Wam pokażę tą broń, którą miałem przed nią. Moje statystyki prezentowały się właśnie tak, więc wydaje mi się, że jest to zmiana na plus, bądź co bądź niepotrzebnie mi tyle szczęścia, no ale no trudno się mówi, trudno się mówi. Epiki na 3 cechy są najlepsze i mam w końcu 10% pancerza dzięki tym butom, które poleciały, zaraz wam powiem z czego. Właśnie, pójdziemy sobie jeszcze do kowala, wrzucimy to, ile jeszcze 2 itemy dzisiaj musimy wrzucić. Nie mam kompletnie rubinków, ponieważ w skibla ta broń mi wyleciała bez slota. Te kapcie akurat już były ze slotem, ale nie mam żadnych, bo ponieważ musiałem sobie dodać tutaj slot za 20 tysięcy plus ulepszyć te itemy na 3.
Chociaż teraz jak zmienię te dwa itemki jeszcze, te dwa itemki zmienię, to zacznę ulepszać już o 4, o 5, tak mi się wydaje, żeby było. Ale co? Co teraz? Jakaś reklama leci z tego, co mi się wydaje. No właśnie, no to nie fajnie. Pupile, właśnie, wydropiłem, pokonałem kolejnego legendarnego pupila, tego już mogę w sumie znaleźć w traktacie trendowatych, więc chociaż nie wiem, czy on wypada za pierwszym razem, bo to jest legendarny, więc wątpię, ale chyba nie będziemy szukać. Już się naszukaliśmy podczas tego osiągnięcia obieżyświat, kto oglądał przed chwilą te urywki, ten wie. Tutaj sobie zaatakujemy najsłabszym, czyli chyba ziemią, tak mi się wydaje. No i tutaj powinniśmy spokojnie wygrać. Zakręcimy sobie u doktora ABWW. O! No złoto, no dobra, niechaj będzie. Mamy 23, 4 grzybki, ale grzybków chyba nie będę dzisiaj zbyt dużo wydawał, ponieważ niedługo są urodziny w Szejku, a jak wiadomo na urodziny w Szejku są 4 eventy. Mam nadzieję, że tego nie zmienią. I sobie zostawię grzybki, żebym miał na smokogryfa i na piweczka. Oczywiście piweczka też muszą być. A więc no, a więc taki nieśmiertelkę też sobie zostawię. Zrobimy jakiś specjalny odcinek na urodziny Szejka, żeby to jakoś wyglądało. Poczta, właśnie. No i teraz to, co właśnie mówiłem, czyli pokonałem Eastaros. Tak, dokładnie. Pokonałem Eastaros dzięki tej różdżce, tej nowej w sumie. Więc pierwsze podejście z tą różdżką, albo drugie bodajże, no i w końcu nam się udało 252 miliony, 252 miliony doświadczenia. Ale kolejny przeciwnik to jest hardcore. No i tutaj jak pokonałem tego, znaczy nie ja, mój Pokémon pokonał legendarnego pupila, w sumie powiedzmy, że z łatwością. I też 40 milionów expa, zawsze coś. I co teraz? Przejdziemy postać. Na postaci chyba nie mamy nic do zrobienia. Gilda. Zaatakujemy sobie tutaj ubojnika i 10 milionów. No nieźle, nieźle. Ostatnio mu 13 milionów zabrałem, więc bardzo fajnie. W twierdzy ile mam? Jeszcze 50 brakuje mi do osiągnięcia. Osiągnięcie. Już niedługo będzie twierdza. W sumie za połowę będzie szczęściarz, czyli plus 2 będziemy mieć. Za 10 dni będzie plus 3. No jeszcze z 2 miesiące i będzie 4. 4. A właśnie, zobaczymy, czy można zrobić z Magusiem tak, znaczy, czy to trzeba wszystkim pomocnikom dać epickie itemy, czy wystarczy jednemu, bo jeśli jednemu, no to możemy mu to zrobić właśnie w tym momencie.
Zrobimy, ale wydaje mi się, że to trzeba wszystkim, tak? Zaraz, bo gdzie to jest? Wyposaż pomocników w same artefakty. Dobra, czyli to jednak zmienili, bo na początku było inaczej, ale już widzę, że to zmienili, więc mój błąd, już się cofam, cofam się tutaj. Oddaję mu wszystkie itemy, więc dobra. Ale w razie czego Magusia mamy zrobionego w epiki. Szwanej brakuje raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć brakuje. No więc prędko tego nie zrobimy, szczerze mówiąc. No ale co? Możemy liczyć na szczęście, chociaż w moim przypadku wątpię. Chociaż patrząc na ten ostatnie wyniki nie jest najgorzej, jeśli chodzi o moje szczęście w grze. Ale właśnie, kolejna starość to jest po prostu masakra. To jest masakra. Jak ja mam go pokonać, wy mi powiedzcie, bo ja chyba nie wiem. Chyba na 455 poziomie go pokonam, bo naprawdę chyba szybciej nie dam rady. Zaczniemy sobie wydobywać klejnoty. I co? I zaatakujemy sobie może tornado. Zobaczymy, jak nam w tornadzie idzie, chociaż z tego, co atakowałem ostatnio, też nie mamy zbytnio szans tutaj. No ale jakbym przetrwał, no nie przetrwałem. Jakieś tam szanse są, ale zaatakujemy sobie najpierw portal. Zobaczymy, ile zjedziemy w portalu. Mamy w sumie więcej wytrzymałości teraz, więc powinno... A, nieważne, ale chyba i tak mu zjechaliśmy 10%. Tak, zjechaliśmy mu 13%. No i spróbujemy to tornado. Jeszcze z 3 razy spróbujemy tutaj zaatakować. No ale zostaje mu te 20 milionów. Ten jeden cios muszę jakimś fartem przetrwać. No jak on mi wali dwa kryty na początku, to wątpię. No i znowu 25 milionów. No jest nie raz. No ale widzę, jaki jest pierwszy cios i to jest do dupy cios. Zaatakujemy sobie w twierdzy, żebyśmy się zbliżyli do osiągnięcia osiągnięcia, jakkolwiek to znowu brzmi. Aj, niepotrzebnie to pominąłem. Niepotrzebnie to pominąłem, ale poszukamy sobie dalej. Tu było chyba na 7. Oj, chociaż na minus wyjdę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 mogą, ale na minus nie, na plus, dobra. To nieważne, nieważne, bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Tutaj na minus, więc nawet się nie opłaca. Tutaj tak samo. Tak samo, tak samo, tak samo. Dalej, dalej, dawać nam. Dawać. No i, a chociaż nie, tutaj damy 6, to wyjdziemy na plusik. Dobra, jest świetnie. Tu na minus, no dajcie mi jakichś godnych przeciwników. Tu 3 czy 4 wystarczy. Raz, dwa, trzech mogłem dać, ale dobra, trudno.
No, dobra. Tutaj 7 da radę? Dało radę, dobra. Świetnie, fajnie, bo jest mało wymagających ataki, które wymagają mało żołnierzy, więc zrobię ich więcej, co pomoże mi w osiągnięciu tego tutaj achievementa. Właśnie, jeszcze 20 tylko brakuje, więc na dniach go zrobię. Na pewno możecie być tego pewni, że następny odcinek to pewnie już będzie z 29 osiągnięciami. Chyba że go zrobię za 10 dni, to będzie z 20, z 30 chyba, tak? Z 30. No właśnie, wydamy sobie może te niecałe 100 milionów, chyba że... Nie, no wydamy sobie, nie mamy po co trzymać. Dobra, jest świetnie. Dobra, i resztę sobie w Intę tutaj podpakujemy. Dobra, jest świetnie. I co jeszcze mogę zrobić? Pupila nie zaatakujemy, bo jeszcze 8 minut. A więc co ile to już trwa? Razem z urywkami, oj, będzie z 17 minut gdzieś tak, chociaż nie wiem ile dokładnie. Ubawa WW kręciłem, wszędzie robiłem, kręciłem to, co miałem robić, kręcić. A więc co, chyba mogę się pożegnać, więc jeśli się spodobało, możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę. Jeśli ktoś jest pierwszy raz i mu się spodobało, może zostawić subskrypcję. No a ja się z wami żegnam. Dzięki za obejrzenie. Do następnego odcinka, razu, kiedy mnie będziecie słyszeć, więc do usłyszenia.